Witam serdecznie, moi drodzy. Chciałbym Wam dzisiaj zaprezentować metodę amatorską, ale prostą, skuteczną metodę gojenia sobie pęknięć skóry na dłoniach, na palcach dłoni, czy też na piętach stóp. Metoda warta spróbowania, przynajmniej oczywiście nie, nie musi, czy może nie jest w stanie pomóc każdemu. Też bym uważał, jeżeli mamy jakieś rany otwarte, to raczej tej metody bym nie stosował. Natomiast kiedy nawet głębokie są pęknięcia, ale nie ma tam żadnego stanu takiego, wiecie, nie ma ropy, nie ma krwi, no to wtedy możemy sobie spróbować tą metodę zastosować. Ona oczywiście nie jest czysta, metoda jest brudna, jak tutaj widzicie na palcach moich, ale myślę, że skuteczna. Tak z mojego doświadczenia wynika. Tak więc nagrałem tutaj materiał, który teraz Wam przedstawię i będę co nieco komentował. Jednocześnie wstęp będzie troszeczkę związany z nagietkiem, który również po przetworzeniu na przykład do postaci maści czy kremu możemy stosować właśnie na tego typu problemy. A ja z racji tej, że akurat idąc po orzecha po drodze zauważyłem, że nagietek mi pięknie, ładnie tutaj jeszcze zakwitł, bo słoneczko ostatnio się pojawiło, więc wykorzystałem ten fakt, no, z czego oczywiście będziemy później robić różnego rodzaju specyfiki. Tak więc pokażę Wam co nieco, krótki materiał, pięć sześć minut nagrania, tak więc zapraszam. No i przy okazji, moi drodzy, zobaczycie troszeczkę tutaj naszego podwórka, a to są piękne właśnie płatki tutaj nagietka, który na szczęście, bo jeżeli rośnie w takich dużych zbiorowiskach i niekoniecznie w dobrym miejscu, gdzie nie ma przewiewu, no to potrafi dopaść go zaraza. Natomiast tutaj się pięknie utrzymał. Zrywamy tutaj całe kwiatostany, które, jak później zobaczycie, zalałem odpowiednim płynem, a w zasadzie płynami i teraz się to już wszystko maceruje. Myślę, że przez dwa trzy tygodnie i później będę mógł to wszystko przecedzić i sobie trzymać, co będzie mogło czekać na wykorzystanie no, do maści, do kremów, czy do też innego zastosowania. No i tutaj mam piękną ilość, taki słoiczek spokojnie wystarczy na to, żeby mieć taki później pełen słój przetworzonego już właśnie maceratu. No i teraz czas wybrać się po orzecha włoskiego. Powiem Wam oczywiście z pewnością u Was już może orzechy całkowicie pozbyły się, już opadają. Natomiast tutaj akurat w tym przypadku na tym drzewie trzymają się jeszcze całkiem, całkiem dobrze. Proponowałbym, znaczy możemy za-, zacząć w ogóle pracę z tym orzechem, bo możemy wykorzystywać, moi drodzy, tak, liścia, możemy łodygę wykorzystywać, możemy właśnie łupiny wykorzystać do tej metody. No oczywiście, jeżeli mamy orzecha i mamy tą łupinę i kiedy jeszcze ona nie ma w środku wytworzonego orzecha, wtedy na, najwięcej soku ma ta łupina. Natomiast w tym okresie tego soku będzie już mniej, ale, ale będzie. I trzeba wiedzieć, że ten, substancje zawarte właśnie w orzechu, tutaj mowa też o juglonie, juglon ma właściwości antybakteryjne, przeciwgrzybicze, także nie dziwota, że ta metoda może po prostu być skuteczna. Polecam warto. A cóż, nagietek, moi drodzy, najlepiej oczywiście przemielić. Nie polecam w całości, bo po prostu marnujemy w ten sposób materiał. Albo rozgniatamy, albo w moździerzu, czy ewentualnie w dłoniach, byleby rozdrobnić. Musimy tutaj zniszczyć strukturę tych płatków. No a oczywiście bardzo dobrze do tego nadaje się, nawet z tego powodu, że jest tworzywa właśnie sokowyciskarka. Także to jest nieodłączne narzędzie zielarza, nawet kogokolwiek w zasadzie. No, zielarza amatora powiedzmy, czy zielarza profesjonalisty. Ok, no i cóż, tak już zmielone, trzeba zalać troszeczkę alkoholem, takim czterdziesto-sześćdziesięcioprocentowym, pomoczyć troszeczkę, może być pięć minut, może być pięć godzin. Ile mamy czasu, tyle stosujemy. Ok, no i kiedy już sobie to wszystko wymieszamy, pomaceruje się to troszkę, no to zalewamy to, znaczy możemy to oczywiście zalać alkoholem. Ja alkoholem już mam zalane, więc te, ten, no właśnie tutaj pokazuję, jakie są oleje. I zalewam właśnie i jednym, i drugim olejem. Robię taki miks olejowy właśnie, czyli oliwa jest i olej z pestek winogron, podgrzane do temperatury około siedemdziesięciu stopni. To jest króciutko, podgrzewa się w zasadzie kilkadziesiąt sekund i już mamy bardzo ciepły właśnie płyn. Zalewamy i na dwa tygodnie do odstawienia. Później piękne maści, kremy, właśnie nawet gojące, na trudno gojące się rany możemy stosować jak najbardziej. Ok, i za chwilę przejdziemy do orzecha. Słoiczek mogę już odłożyć. O, oczywiście wstrząsamy codziennie, mieszamy. Dobrze, moi drodzy, to jest orzech. Więc co potrzebujemy na ten moment? No, z racji tej, że już jest w środku orzech, już jest skorupka twarda, możemy wykorzystać po prostu mm, tą cienką już teraz warstwę zewnętrzną i pocieramy sobie miejsca, które są popękane. I co ważne, moi drodzy, znaczy pocieramy długo, no, kilka minut musimy pocierać. Kiedy tego soku jest mało, jeżeli mamy więcej, no to jak najbardziej. Jeżeli mamy liście, a nie mamy owoców, yy, próbujemy je też rozgnieść. Przydałoby się po prostu trochę soku. Yy, oczywiście no, możemy zrobić bardzo gęsty taki napar, yy, no ale to już będzie on rozcieńczony, aczkolwiek też będzie jak najbardziej przydatny, pomocny. Chociaż metoda, o której mówię, opiera się tutaj właśnie na surowym produkcie, więc polecałbym to robić w ten sposób.
Ok, no i po kilku minutach tarcia możemy sobie robić przerwy i na przykład za pół godziny potrzeć sobie dalej. Chodzi o to, żeby nam te dłonie mocno ściemniały. One ściemniają oczywiście, te palce. I, i cóż, zostawiamy je na jaki czas? W ogóle czy teraz myć dłonie, czy nie myć dłoni, czy, czy stóp? Moi drodzy, e, zachowujemy się tak jak na co dzień. Tyle tylko, że y, tych palcy staramy się no, nie trzeć jakoś szczotką czy pumeksem. Po prostu myjemy sobie normalnie dłonie, jak, jak to robimy codziennie, używając mydła. Możemy się myć, tylko po prostu nie przesadzamy. Chodzi o to, żeby przez ten czas kilkunastu dni, bo tyle mniej więcej, no, nawet dwa tygodnie będzie się utrzymywał ten kolor, coraz oczywiście będzie bledszy. Wtedy też pojawią nam się właśnie blizny, znaczy te pęknięcia będą bardzo widoczne. I w zasadzie, moi drodzy, nie robimy z tym nic. Po prostu czekamy ten czas. I zobaczycie, nawet nie skupiajcie się bardzo na, na tych pęknięciach. Po prostu zobaczycie, że e, gdy kolor, e, to, to przebarwienie po prostu zniknie, to również powinny zniknąć e, wasze pęknięcia. One z czasem po prostu powinny się goić, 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 goić. No i taką e, moc ma orzech. Tak więc polecam, moi drodzy, spróbować, bo warto. U mnie na przykład w okresie właśnie jesienno-zimowym, kiedy palimy w kominku, często kontakt z sadzą na przykład u mnie powoduje właśnie, że te pęknięcia się pojawiają. No a metoda, o której mówię, jest skuteczna. Miejmy nadzieję, że dla nas wszystkich. Także, moi drodzy, polecam, bo warto. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za komentarze, dziękuję za wsparcie, za udostępnianie, za lajkowanie. Trzymajcie się do kolejnego materiału. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć.